Siema, siema, z tej strony Alciej Prozi ze Spanie w Vanie i w dzisiejszym odcinku robimy house tour naszego wiejskiego domku.
No to zaczynamy, oprowadzimy Was po naszej wiejskiej chatce. To zapraszam Was do środka. I zaczniemy na starcie może od tej strony, bo tu było najwięcej modyfikacji. I tutaj w tym miejscu była ściana, która była, wszystko było zabudowane i tu był mały taki przedsionek wybetonowany i bez okien, bez niczego, to po prostu było przejście do dwóch osobnych pomieszczeń. Więc tutaj została ta część wyburzona i zrobiony stół, taka jadalnia można powiedzieć, i stół jest zrobiony z drzwi od starej szafy. Nie wiem, czy to będzie widać, o tu nawet widać miejsce na kluczyk, więc super, świetnie, pięknie to wygląda.
No, tutaj dopowiem jeszcze do kuchni, że to była jedna z największych naszych walk. Na początku, jak tu przyjechaliśmy, mieliśmy bardzo mało czasu, żeby zrobić kuchnię, więc stwierdziliśmy, że najszybszym rozwiązaniem będzie po prostu zakup kuchni z Ikei. No i kupiliśmy tą kuchnię i potem tak patrzymy, no dobra, a gdzie wsadzimy lodówkę? No dobra, a co z tym? No dobra, a co z tym? No i stwierdziliśmy, że dobra, no jakoś to sobie zrobimy i damy sobie ze wszystkim radę. Więc zrobiliśmy to po prostu na takiej zasadzie, że w tym miejscu jeszcze powinna być szafka. Ja tą szafkę po prostu wyciąłem generalnie cały bok i przez to, że wyciąłem ten bok, to cała konstrukcja się rozwaliła i potem jak przyjechaliśmy tutaj, to blat wyglądał mniej <laughs> więcej tak, jak taka łódeczka. I w tym miejscu pod skrzyneczkami mieliśmy jeszcze jedną kantówkę, żeby to wszystko prosto stało. No i tak stwierdziliśmy, czy to jest możliwe, żeby podłoga była aż tak krzywa? No i chyba generalnie ta podłoga jest bardzo krzywa, ale stwierdziliśmy, że nie no, że my musimy to po prostu naprawić. Ale udało się, wrzuciliśmy tam taki mały kołek, naprostowaliśmy wszystko z poziomicą i jest super. Voila.
Tu mamy część kuchni. Tu standardowo zlew, kuchenka, nasze miejsce z przyprawami kochanymi, słoikiem natury po prostu, który uwielbiamy od mojej przyjaciółki Izy. Ona prowadzi tą firmę i przegenialne są te przyprawy. Tutaj macie sypialnię. Zrobiliśmy na paletach łóżeczko, z widokiem tam z tyłu mamy na... No to jest ostatni dom we wsi, więc tutaj z każdej strony, gdzie się nie spojrzy, to albo są pola, albo są łąki, albo gdzieś w oddali jest las, więc wszędzie z każdej strony jak sobie leżymy, możemy podziwiać sobie piękną naturę. Tu mamy jeszcze dwa hokery, żeby sobie mogły cztery osoby swobodnie posiedzieć i sobie zjeść. Tutaj mamy Nasz pokój dzienny, nasz duży pokój. I tu mamy huśtaweczkę, na której można się wychillować i trochę się zrelaksować.
No, jeśli chodzi o tą huśtawkę, to długo ją <laughs> rozkminialiśmy, ponieważ ona jest wkręcona na takie duże kołki i te kołki na początku były przytwierdzone do jednej deski, którą dałem w poprzek. No i potem jak siadaliśmy tutaj na górę, to było widać jak, nawet jak tak robiłem w tym momencie, to było widać, jak pracuje cały dach. No i było to troszeczkę ryzykowne. Na naszą wagę było ok. No ale stwierdziłem, że musimy to wzmocnić, żeby nie było żadnych jaj, że po którymś razie ktoś usiądzie i po prostu zarwie tą deskę i te deski się połamią. Wolałem nie ryzykować, więc zrobiłem taki patent na razie, to jest tymczasowo, na pasy takie transportowe. No i przywierciłem u góry takie dwie duże bele oparte o deski, nie deski, tylko te kolumny konstrukcyjne i do nich właśnie przyczepiłem te pasy transportowe. Jeden pas ma udźwigu 500 kg, więc mamy tutaj po 500 na jedną stronę. Także nawet jeżeli ktoś usiądzie i będzie ważył tonę, to w teorii ta huśtawka powinna wytrzymać. No na razie wygląda to solidnie, nic się nie buja, także jest super.
Tutaj jest kanapa, która też jest rozkładana, dlatego też możemy wynajmować to miejsce dla czterech osób, nie tylko dla dwóch, bo tutaj też spokojnie się wyśpią jeszcze dwie osoby. Tu z tej strony z kolei jest stary piec kaflowy. I on generalnie działa, tyle że my z racji tego, że ten domek zrobiliśmy też pod wynajem, no to zatrzymaliśmy taką opcję, żeby tutaj nie kusić losu i żeby nic się nie wydarzyło, więc na ten moment tu nie można palić, nie wolno i dlatego jest tam kuchenka gazowa. Natomiast jak my kiedyś tutaj postanowimy, że będziemy chcieli się wprowadzić i korzystać z tego domku, no to jak najbardziej tutaj są cztery płyty, można sobie tutaj gotować, tu się rozpala. Jest ciepło i tu, i z drugiej strony w salonie, więc i grzeje, i można sobie zrobić posiłek. I z racji jeszcze, że ta chata jest stara, to wiadomo, ma tu swoje jakieś tam mankamenty i różni się od nowego budownictwa. Chociażby tym, że chatka wiele lat pracowała i ona jest cała pokrzywiona i przez to, że są jakieś nierówności, to niestety tutaj z remontem były ogromne schody i trzeba było naprawdę bardzo dużo kombinować, żeby ściany były proste, żeby podłoga była prosta, bo nawet okna są krzywe, krzywo ułożone, osadzone Więc nawet z karniszami musieliśmy kombinować, żeby to dobrze wyglądało, a żeby nie było widać tej krzywizny względem sufitu. Udało nam się to uzyskać, żeby to dobrze wyglądało, ale tak jak na przykład tutaj widzicie, no to po prostu nie było szans, żeby zrobić to jedną listewką, więc to są takie rzeczy nasze, nas amatorów, które po prostu tutaj, no wiadomo, nie znaliśmy się na budownictwie kompletnie, a ten domek robiliśmy jeszcze przed Dukatosem, więc to nasze pierwsze takie zetknięcie było z jakimkolwiek remontem. No to kombinowaliśmy. Tutaj właśnie widać, że no teraz pewnie nie podjęlibyśmy decyzji o drewnianej listewce w tym miejscu, a zdecydowalibyśmy się bardziej na pewno na coś elastycznego, co można dopasować. Więc no, na tamten moment zrobiliśmy to w tym stylu i tak to zostało. A po prostu górną część górnej części nie daliśmy rady przymocować do samego sufitu przez te właśnie krzywizny i przez to, że każda deska po prostu ma różne ząbki. No to tam, gdzie była szczelina, to ja po prostu wzięłam taki sznurek z juty, zaplotłam z niego warkocz i wsadziliśmy go do środka. I jeszcze z tyłu, tam żeby nie było żadnej szczeliny, no to oczywiście też jest jeszcze uszczelnione, żeby nic nam tu się nie dostawało do domku. Mam na myśli jakieś robaczki czy coś, pająki. Więc zabezpieczyliśmy to. No i tak samo tutaj właśnie jak są takie szczeliny w drewnie, no to tak samo jest gruby sznur jutowy, tutaj jest trochę cieńszy, tutaj jeszcze cieńszy i po prostu w każdym momencie ten sznurek wypełnił nam te luki. Więc tak to wygląda z budowaniem starego domu. Po prostu tego jest tyle. Nagramy o tym Wam kiedyś specjalny odcinek, jak to właśnie wszystko wyglądało, jak to teraz wygląda i jak do tego doszliśmy, bo to też naprawdę była niezła zabawa dla nas. I co? I zostaje nam łazienka. Łazienka już troszeczkę bardziej jest taka, znaczy nowoczesna, no nie mogłam powiedzieć, że nowoczesna, ale są już kafle. Drewno zostało tylko na górze, tutaj jest już nowa boazeria, więc to jest już świeże, ale tutaj właśnie w kącie jeszcze jest stara część i to jeszcze jesteśmy na etapie wykończenia, bo będzie tutaj to wszystko fugowane. Na ten moment jest tylko stara glina jeszcze oczyszczona, więc to wszystko będziemy uzupełniać. I zobaczymy, czy tu w przyszłości nie damy jeszcze jednych drzwi, żeby tutaj sobie coś chować, ale zobaczymy jeszcze. No i teraz chyba najważniejsze to Was zaprowadzimy na zewnątrz, się trochę przeniesiemy i pokażemy Wam, jak wygląda wszystko z zewnątrz, bo to jest chyba najpiękniejsze miejsce, jakie na ziemi istnieje, bo właśnie jest ostatnie we wsi. Mamy w ogrodzie gniazdo bocianie, gdzie zawsze są dwa bociany i pewnie już niedługo będą młode, bo już widać, że wysiadują. I nawet, w sumie możemy tu pokazać, bo z łazienki Z okna w łazience można te bociany zobaczyć. I akurat teraz wysiaduję. Jeden bocianek jest na miejscu, nie wiem, czy widać, bo on akurat leży.
No widać.
Widać coś, no. I zaraz pewnie przyleci drugi i tak tutaj z nami sobie żyją. Więc one się już nas kompletnie nie boją, są oswojone, <laughs> powiedziałabym. Więc my jak zawsze sobie wyciągamy tutaj o zachodzie słońca stolik i jemy sobie kolację czy późny obiad, no to one siedzą z góry i po prostu nas obserwują. I to by było na tyle. Chodźcie teraz na zewnątrz, to wam pokażę, jak to wszystko wygląda na dworze. Tutaj akurat musiałam trochę powycinać krzaczki pigwy, bo niestety za bardzo przykleiły się do domku. I po pierwsze był problem z zaimpregnowaniem całego domu, odmalowaniem od zewnątrz. Plus niestety jak blisko są krzaki domu, to zaraz jakaś wilgoć, jakieś robaki, więc po prostu to musieliśmy trochę odsunąć, dlatego trochę tam zostało powycinane. Dwie dzikie śliwki, to zobaczymy, co z tego będzie, bo boję się, że trochę najdzie nam na dom, więc to się okaże pewnie w przyszłym roku, co zrobimy, czy będziemy podcinać, czy co dalej się okaże. Tutaj piękny widok, proszę, bezkres, nie ma sąsiadów, nie ma nikogo. Tam zawsze latem w tamtym miejscu rozkładamy sobie basen i właśnie sobie leżymy w tym basenie z widokiem z jednej strony na pole, z widokiem z drugiej na pole i z trzeciej na nasz domek, więc też fajne miejsce. Tu za choinką jest palenisko, więc tutaj siedzimy sobie przy ognisku. Tu drewienko, kijki na kiełbaski. Tutaj sobie właśnie jemy śniadanka w tym miejscu. Jest też grill, no i tam widać dalej to bocianie nasze piękne gniazdo. I z tej strony jeszcze Wam opowiem, jak to wyglądało. My pewnie też któregoś razu wrzucimy Wam takie porównanie przed i po, jak to wyglądało. Bo tutaj w tym miejscu była dżungla i tu, gdzie widzicie prześwit, to po prostu było wszystko zarośnięte i nie można było się tam dostać. Więc Prozi to wszystko wycinał razem z moim wujkiem piłą, żeby w ogóle tam się przedostać na drugą część domu. Więc tutaj nic nie było widać. Plus dodatkowo tu był pięcioklap, który rozrósł się jak szalony i po prostu do tej pory z nim walczymy, bo on się wije jego korzenie wiją się wszędzie pod nogami, więc my po prostu co roku to wyrywamy i staramy się to oczyścić, a on po prostu szalony nam nie odpuszcza i ciągle jest z nami wszędzie. A początkowo, jak ja tu przyjechałam z, nie wiem, z 5 lat temu, z 3 lata temu może, z 5 lat temu mi się wydaje, to cały dom, wyobraźcie sobie, pokażemy wam kiedyś zdjęcie, był obrośnięty właśnie tym pięcioklapem, to jest coś w stylu, coś jak bluszcz. I cała chata była zielona. Ja tu przyjechałam i myślałam, że to jest no, normalnie chata hobbita. To wszystko było zarośnięte, nic nie było kompletnie widać. Więc to wszystko trzeba było pościągać, poucinać i to naprawdę też dużo czasu zajęło, zanim to wszystko ściągnęliśmy. No bo cała chata, łącznie z dachem, z oknami, z drzwiami, ze wszystkim było po prostu zarośnięte. Więc To wszystko trzeba było właśnie pościągać. A z tej strony chodźcie, pokażemy Wam nasz właśnie ten bezkresny, sielski widok, wiejską dróżkę, bo dopiero kolejna wioska jest tam za jednym, za drugim, za trzecim, za czwartym polem i jeszcze za kawałkiem tego lasu. Więc bardzo fajne, totalnie chillowe miejsce na reset. Tu można przyjechać i zapomnieć o tym, jak w ogóle świat w tych czasach teraz wygląda, bo tutaj jest się po prostu samemu sobie.
To wszystko, jeśli chodzi o ten odcinek. Mamy nadzieję, że podobał się Wam nasz wiejski house tour. Jeżeli oczywiście Wam się podobało, to zostawcie lajka i na wszystkie pytania odpowiemy w komentarzach.
A ja jeszcze mogę dodać, że to, co widzieliście w poprzednim jeszcze odcinku, to było tylko przygotowanie do sezonu. Ten domek już był wyremontowany, my tam teraz wprowadzaliśmy takie drobne usprawnienia i drobne remonciki i malowanie domu, zabezpieczenie z zewnątrz. Natomiast jeśli chodzi o cały remont, jak to wyglądało w momencie, kiedy my się zabieraliśmy dopiero do planu takiego remontu, to wyglądało to zupełnie inaczej i była to naprawdę taka typowo wiejska rudera, więc my tam włożyliśmy ogrom pracy, natomiast tego jeszcze nie widzieliście. Nie widzieliście, jak to wyglądało przed, więc my będziemy chcieli na pewno dograć jeszcze odcinek o tym. Nie wiem, czy to będzie kolejny, czy któryś z kolei, natomiast jak zbierzemy te wszystkie materiały, jak to wyglądało przed i teraz wygląda po, to dopiero Wam to pokażemy.
Tak jest. Tymczasem wracamy na pewno do Dukatosa. Jeżeli nie obejrzeliście jeszcze filmów z remontu naszego kampera, to oczywiście polecamy. No i widzimy się w kolejnym filmie już za tydzień. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, pa pa!
Till the end of time. We ain't going nowhere. We'll be standing right here until the end of time.